Dlaczego warto nakręcić film na Slavangard?
Już mogę mówić?
Dobra, może jakoś tak zaimprowizuję coś.
Kurczę, to dużo myśli, mało słów. <laughs>
Może jeszcze raz.
Spoko, jak potem miałbym tego słuchać, to bym się chyba załamał.
Zawsze chciałem mieć wąsa. <laughs> Nie no, żartuję.
Jeżeli masz jakąś wizję, chcesz przekazać jakieś emocje, opowiedzieć jakąś historię, to może nakręć o tym film.
To, z czym kończymy ten finalny produkt, on jest zupełnie różny od tego. I tak było w naszym, w naszym przypadku, jak kręciliśmy nasz film.
Z tym czasem jest tak, że nigdy go nie mamy i zawsze się spieszymy.
Nie ma co specjalnie spinać się na te, na te problemy, które jakoś wychodzą, ponieważ nie mamy sprzętu, nie mamy scenariusza.
Nawet jeżeli to do końca nie wyjdzie i ta wizja trochę ucieknie, to i tak warto.
Z większością dobrych rzeczy jest tak, że prędzej czy później w życiu przyjdzie, nadarzy się okazja, żeby, żeby jakoś się wcielić w życie.
Więc może trochę zwolnimy i znajdziemy chwilę, żeby zrealizować to, co jest gdzieś głęboko w naszym sercu.
I możemy ją wykorzystać lub nie. Warto w takim kluczu właśnie pomyśleć sobie o tym festiwalu,
Dlatego warto ścierać tą swoją wizję i dobierać się z fantastycznymi ludźmi, z przyjaciółmi, którzy pomogą jej rozkwitnąć i żeby wyszło z tego coś fantastycznie innego od tego, co masz teraz w głowie.
że jest to kapitalny pretekst, aby zrobić coś świetnego.
Uwolnić te pokłady kreatywności, które leżą w każdym z nas.
No, to jazda.
Ale to było patetyczne, jak nie wiem. <laughs> Dramat.